Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Tobie, jakŁatwo zmienić hasło do konta na Facebooku. Jeśli nie zabezpieczyłeś odpowiednio swojego konta i boisz się, że ktoś może z niego korzystać bez Twojej wiedzy, na przykład rozsyłając wiadomości w Twoim imieniu, czy też publikując różnego rodzaju posty, to pierwszą rzeczą, jaką musisz zrobić, to zmienić hasło. Nie lekceważ tego i pamiętaj, że silne hasło zabezpiecza wszystkie Twoje dane osobowe, zdjęcia prywatne, czy też wiadomości. Jeśli jesteś ciekawy, jak to zrobić w aplikacji mobilnej na telefonie z systemem Android, to koniecznie obejrzyj dzisiejszy filmik do samego końca. Oczywiście standardowo instrukcję krok po kroku znajdziesz na naszej stronie internetowej jaklatwo.pl. To co? Zaczynamy! Na liście zainstalowanych aplikacji musimy odnaleźć ikonę Facebooka, otwieramy program i logujemy się do swojego konta. Klikamy na ikonę hamburgera znajdującą się w prawym górnym rogu ekranu. To są te trzy poziome kreski. Następnie rozwijamy zakładkę Ustawienia i prywatność i klikamy na opcję Ustawienia. W obszarze Bezpieczeństwo przechodzimy do kategorii Bezpieczeństwo i logowanie, a następnie klikamy na opcję Zmień hasło. Na samym początku wpisujemy swoje stare hasło, które chcemy zmienić, a później dwukrotnie nowe. Hasło powinno składać się z co najmniej 6 znaków, może być to kombinacja liczb, liter czy też znaków przestankowych. To wszystko oczywiście zależy tylko i wyłącznie od Ciebie. Wszystko zatwierdzamy, klikając na przycisk Zapisz zmiany. I to wszystko. Prawda, że łatwe? Jeśli filmik się Tobie spodobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij na ikonę dzwoneczka. Jeśli masz jakieś pytania, to zostaw komentarz pod dzisiejszym filmikiem. Dzięki za dzisiaj, trzymaj się, cześć!